Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnej debacie przed wyborami w Sochaczewie. Dziś gościem TV Sochaczew jest pan Andrzej Kierzkowski, przewodniczący Rady Powiatu. Dzień dobry, panie Andrzeju. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Proszę powiedzieć, bo można powiedzieć, jest pan rekordzistą, przez dwie kadencje był pan przewodniczącym Rady, co do tej pory się nie zdarzało. Jak to się robi, że takie stanowisko, ważne przecież bardzo, się piastuje przez dwie kadencje?
Najważniejsze to trzeba być spokojnym, opanowanym i z dużym stażem.
A ten staż to?
No, ja jestem stary związkowiec, nie na jednym zebraniu prowadziłem spotkania, nie przewodniczyłem w Ursusie 10 lat i jeszcze przewodniczę. Delegat na zjazd krajowy, regionalny, także mam duży staż związkowy.
Czyli tego typu struktury nie są panu obce i jakby potrafi się pan spokojnie odnaleźć.
Nie są mi obce, to raz. Drugi temat, że potrafię z ludźmi współpracować. Tacy przeciwnicy przeważnie z opozycji na mnie w ogóle nie działają, jeżeli nie mówią merytorycznie. Chyba że mówią coś merytorycznie, to staram się odpowiedzieć merytorycznie albo przedstawić, jeżeli czegoś nie rozumieją. I w ten sposób przeleciało nam, jak z bata strzelił, 9 lat.
No to piękny wynik, rzeczywiście. Panie Andrzeju, proszę przybliżyć naszym widzom, czym właściwie zajmuje się powiat, bo jest to struktura, no nie każdemu chyba znana, prawda? To nie jest tak, wiele osób myśli, że na przykład starosta jest przełożonym burmistrza czy wójta, a to tak nie jest, prawda? Starostwo czy powiat to jest zupełnie inna struktura.
No, ja panu powiem i państwu, że gdzieś 9 lat, mówmy cały czas 9 lat, bo ta kadencja się przedłużyła, kadencje były po 4. 9 lat temu, jak zostałem przewodniczącym, to zdarzało się coś takiego, że powiat jest niepotrzebny, powiat rozwiązać, powiat tylko tam Wydział Komunikacji jest potrzebny. A dzisiaj, proszę państwa, ludzie zrozumieli, że gdy wchodziliśmy 9 lat temu, budżet powiatu był 100 milionów. Dzisiaj budżet powiatu jest 200 milionów. Dwukrotny budżet. Drugi temat. Jak weszliśmy do powiatu z panią starostą Jolantą Gontą, już wybraną starostą, pierwsze co zrobiliśmy, to wprowadziliśmy dyżury przewodniczącego i urzędowanie powiatu w poniedziałki do godziny 17. Po to, że mieszkańcy, którzy przyjeżdżają, Mogą sobie po obiedzie pozałatwiać sprawy.
To znakomity pomysł. A proszę powiedzieć, też przybliżyć naszym widzom, co przez te 9 lat udało się zrobić dla mieszkańców powiatu. Jakieś inwestycje, jakieś nowe, nie wiem, miejsca, nowe budynki.
Przez 9 lat, to tak jak w poprzedniej kadencji Państwo wiecie, było rozpoczęcie, przebudowa w ogóle infrastruktury i budowa nowej drogowej powiatowej. W każdym jednej gminie zawsze były dziurawe drogi, ulice, ludzie narzekali i zaczęliśmy stopniowo pozyskiwać fundusze zarówno z województwa, jak i z rządu i stopniowo te drogi naprawiać i budować. W poprzedniej kadencji zaczęliśmy już trochę inwestować w szkoły i w ten sposób cała kadencja wzbudziliśmy, uporządkowaliśmy przede wszystkim DPS. Jak Państwo wiecie, w DPS-ie była straszna awantura. Według mnie, żeby nie rozdmuchiwać tego na nowo, to bym powiedział, że tam było wykorzystywanie dobroci starszych ludzi, po prostu schorowanych ludzi. To było wykorzystywane, robienie na nich pieniędzy i dlatego przeciwstawiliśmy się temu. Ludzie nam zaufali i tą całą kadencję przepracowaliśmy na rzecz naszego powiatu. Następna kadencja, proszę Państwa, to już Państwo wiecie, że i wówczas Prawo i Sprawiedliwość przystąpiło drugą kadencję do rządu. Były programy rządowe, które tu mieliśmy świetnego ambasadora, jak Państwo wiecie, Macieja Małeckiego, pan też pewnie, pan posła, później ministra aktywów państwowych Macieja Małeckiego zna. Starał się jak najwięcej, wszyscy ludzie się śmieli, że przywozi takie dykty. Każdy tutaj, opozycja w sąsiednich radiach, gazetach pisali, że dykty, ale dykty zamieniły się w czyn. Na dyktach było napisane, ile pieniędzy przeznaczamy. My musieliśmy mieć własne środki, gminy własne i łącząc te wszystkie środki, zamiast dykty powstawała piękna droga, piękna hala sportowa, odnowione boisko. Proszę Państwa, tunel, którego przez tyle lat nie można było rozpocząć w Teresinie. Ja jestem dumny i chyba wszyscy radni, którzy uczestniczyli w ostatniej kadencji, nawet ci z opozycji, że ten tunel nareszcie powstał po tylu latach. I jesteśmy dumni, tak jak również nasi mieszkańcy wiedzą bardzo dobrze, że nasze miasto jest wzdłuż rzeki Bzury długości 8 kilometrów. I nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, że mamy tylko jedną przeprawę mostową przez Bzurę.
I dzisiaj, proszę Państwa, już jest projekt rozpoczęty, już jest przygotowanie do budowy nowej przeprawy mostowej. I to będzie na tą przyszłą kadencję.
I w którym miejscu ona będzie zlokalizowana, jeżeli można?
Ona będzie, jak Gafów jest Zatra dawniejsza, przecinała będzie najprawdopodobniej, jest pierwszy projekt, że będzie przecinała, tu będzie rondo, jak jest przy kościele trojanowskim, w tą stronę do miasta. I to jest pierwszy projekt. No i co, i proszę Państwa, szczycą się ludzie z Mszczonowa, szczycą się ludzie z Żyrardowa, z Błonia, że mają baseny, kąpiele, a my, no rozpoczynającą geotermię, no ale w summa summarum upalne lato, trzeba jechać gdzieś daleko, żeby odpocząć. A teraz na ostatniej sesji zarówno pani starosta, jak radni przedstawili wstępny projekt rozbudowy, zagospodarowania Boryszewskiego naszego zalewu. Jest to piękny akwen, zaniedbany, ale jeżeli w niego zainwestujemy, na pewno będzie przynosił to radość i pożytek dla naszego społeczeństwa.
Panie Andrzeju, bo wspomniał Pan o tych inwestycjach wykonywanych wspólnie z gminami. Ta współpraca jest chyba bardzo ważna. Jak to się układało w tych kadencjach?
Mówiąc krótko, żeby powiat robił jakiekolwiek drogi inwestycje, to dzisiaj powiat nie ma żadnego swojego budżetu. Takiego budżetu, który jest dochodowy. Podatki, gminy mają podatki, gminy mają dochody, powiat nie może mieć dochodu. Powiat ma tylko dochody z Wydziału Komunikacji, rejestracji, wszystkie ustawowe rejestry wydanych dokumentów i subwencja państwowa. Jakby poprzez województwo, przez ministerstwo powiat jest przedłużeniem rządu. Tak jakby Skarb Państwa, tak jak wszystkie użytkowania wieczyste, zawiadamia nim powiat. I teraz, żeby cokolwiek zrobić, no to musieliśmy łączyć swoje subwencje z miejskimi i jakiekolwiek wszystkie, które zostały uzyskane z państwa i budować drogi. Tak jak na halę sportową wydaliśmy 8 milionów. No i ludzie się dziwią, skąd są też nasze środki. Jak Państwo wiecie, że w poprzedniej kadencji z panią starostą szliśmy dumnie, bo zawsze mieszkańcy nam dokuczali, że są te stare po gospodarstwie budynki, tam tylko się bałagan robi, żeby to zagospodarować. I w pewnym momencie doszliśmy do tego, że te budynki, z nich nic się nie zrobi. Nawet jeden tam z radnych proponował, żeby zainwestować w nich 100 milionów i zrobić stajenki, żeby konie tu hodować. No, ale w środku miasta konie, no wiecie Państwo, może być zdał egzamin dla niepełnosprawnych dzieci.
Ale doszliśmy do tego, że trzeba po prostu dobrze sprzedać, dobrze zagospodarować i to zostało zrobione, że te budynki zostały sprzedane i mieliśmy tak zwany wkład własny, gdzie wybudowaliśmy piękne patio dla szkoły, żeby ta szkoła rolnicza przy Piłsudskiego też coś miała i zajęć praktycznych duży budynek, gdzie są tam, młodzież będzie się kształcić praktycznie i zawodowo. I prócz tego jeszcze obok CKU hala sportowa, pełnowymiarowa, do zawodów. Ostatnio z jednych największych zawodów był turniej piłkarski strażaków z całego powiatu sochaczewskiego. I to jest, proszę pana, ten nasz sukces. Prócz tego, no co, no, boiska, w każdej szkole boisko. No i nie było gminy, nie ma w naszym powiecie gminy, w której by nie zostały zrobione kilka dróg i przejścia dla pieszych i coś po prostu dla mieszkańców naszego powiatu.
Wspomniał Pan o szkołach i właśnie o to chciałem teraz zapytać, bo też może nie każdy wie, że szkoły ponadpodstawowe podlegają właśnie starostwu. Może o tych inwestycjach, czy o planach, o tak zwanym rolniku już mówiliśmy, więc tak.
Rolnik jest bardzo ważny, a drugi temat to ekonomik w
Przepraszam, ogrodniku.
ogrodniku, a ekonomik w Chodakowie. Jak Państwo wiecie, że to był ten taki boom, szkoły niepotrzebne zamknąć, nie ma dzieci, nie ma młodzieży, szkoły zamykamy, zostawiamy tylko większe szkoły, bo w sąsiednim żyrardowskim powiecie największe technikum elektryczne zamknęli i dzisiaj żałują, bo nie mają, Polska nie ma elektryków, nie ma hydraulików, szkoły zawodowe. My żeśmy zresztą też odtworzyli w szkołę zawodową przy 80. Wszystkie zawody. A tutaj wracając do ekonomika, też miał być zlikwidowany, bo w dwóch budynkach nie ma obłożenia. A dzisiaj, proszę Państwa, budujemy budynek wraz z halą sportową dla ekonomika w Chodakowie, który jest prawie na ukończeniu, jeszcze tylko wykończeniówka. I młodzież ze szkoły w Chodakowie będzie miała halę sportową, taką licealną, bym powiedział. Wszystkie sale edukacyjne na miejscu, nie będą musieli przechodzić, chodzić, tylko już będzie wszystko na miejscu.
No to bardzo takie przydatne, myślę, dla uczniów.
Dosłownie.
Mhm. Wspomniał Pan o tunelu w Teresinie, że jakby już jest wybudowany, on dopiero jest planowany tak naprawdę, prawda? Bo prace się dopiero rozpoczną chyba.
Nie, ja na pewno nie mówiłem, że jest wybudowany, bo ja tylko powiedziałem, że budować tunel to był bardzo trudny temat.
Tak zrozumiałem w pewnym momencie.
Ten tunel to od początku tej kadencji już był cały czas, jak to w projekcie i nawet już prawie sięgaliśmy, żeby rozpocząć w 2023 roku i ten boom ekonomiczny Inflacja. W ten czas kosztorys opiewał na 30 milionów, a dzisiaj kosztorys tego tunelu opiewa na 50 parę milionów, z czego kolej PKP dokłada prawie w 70%, zarówno wójt gminy, no i powiat sochaczewski, no i pieniądze rządowe. No. Tak jak to wszyscy mówią, że rząd źle rządzi, a jednak centralnie naprawdę, proszę Państwa, średnio tak, by musiał mieć wszystkie notatki, ale my żeśmy uzyskali jako powiat sochaczewski przez ostatnie lata około 200 milionów na fundusze. Właśnie te ogólne fundusze dróg, budowy budynków inwestycyjnych, wszystkich chodników, to co było związane z naszą infrastrukturą zarówno drogową, budowlaną, inwestycyjną, to pochłonęło około 200 milionów.
No to ogromne pieniądze, naprawdę.
Tak. Sochaczew jeszcze nigdy takich pieniędzy nie uzyskał.
Wiem, że już tam prace się rozpoczęły, bo wyznaczono objazdy tego przejazdu kolejowego, żeby
Tak. Już jest cała w ogóle przygotowana komunikacyjne objazdy. Jest przygotowane w ogóle no, bynajmniej zawiadomienie ludzi, objazd tym przejazdem kolejowym tu koło Tesco. Drugi przejazd jest tam aż w Serokach, ale to jest dalej raczej tylko dla samochodów osobowych. Tutaj jest i dla ciężarowych, a przejście dla pieszych, no wiadomo, że mieszkańcy, ja bym powiedział tak, my jesteśmy przyzwyczajeni do narzekania, ale jak mieszkańcy Teresina cierpieli tyle lat bez tunelu, to jak 3 lata trochę pocierpią i przejdą żeby dookoła, no to dla sportu bym powiedział, ale będą później zadowoleni, bo będą mieli w pełni wyposażony tunel z przejściem dla pieszych.
dookoła. No na pewno będzie to rewolucja w Teresinie.
Tak jak, panie redaktorze, było kto co mógł z naszych wrogów, jak to mówią, chociaż my wrogów nie mamy, tylko złych przyjaciół, to jak budowaliśmy przeprawę w Chodakowie, to każdy tak narzekał, że jest złe przejście, za wąska kładka, ale to tak szybko zleciało, że tak jak obiecaliśmy w ten czas na Boże Narodzenie, nawet jeszcze wcześniej otworzyliśmy most i później, tak jak gdyby mieszkańcy dzisiaj są bardzo szczęśliwi i zadowoleni, na pewno pan się przeprawiał tym mostem. Jest nowoczesny, bezpieczny most.
Tak. A przede wszystkim kierowcy się cieszą, bo jest kolejna przeprawa.
O. A później zaraz tam dalej, dla przykładu, jest zrobione rondo w którym tam kilka nawet wypadków było, kilka stłuczek. No i też ludziom nie pasuje, bo trochę jajowate wyszło, ale najważniejsze, że jest bezpieczne i z tego się powinniśmy cieszyć.
No tak, każda zmiana w zasadzie coś rozwija. Panie Andrzeju, wspomniał Pan też o szpitalu. Może byśmy tak troszkę zgłębili ten temat i bardziej szczegółowo proszę coś tam powiedzieć.
Szpital to jest całkiem inne zagadnienie. Myślę, że i czuły temat, i czuły temat.
Bo to też podlega powiatowi, prawda?
Państwo wiecie, że 9 lat temu w szpitalu no, tylko było narzekanie, zadłużenie, etc., etc. Pani starosta została przewodniczącą komisji tej statutowej zdrowia przy szpitalu. I ja również. I później staraliśmy się wszystko tak robić, żeby mobilizować wszystkie gminy do pomocy w szpitalu, żeby zawsze jakiś fundusz pozyskać do pomocy w szpitalu, bo no, szpital w ten czas cały czas był niewydolny. Myślę, że zmieniliśmy jednego dyrektora, zmieniliśmy drugiego dyrektora. Teraz to już chyba czwarty dyrektor podczas tych ostatnich kadencji jest. No, miasto też swój wkład tutaj ma do szpitala, bo przez całe te ostatnie lata szpital nie płacił podatków gruntowych, bo wiadomo, że są na terenie miasta, to powinni płacić podatki gruntowe. Tam też właśnie na początku pierwsza sprawę, co zrobiliśmy, to znieśliśmy opłaty za parking. Też głośna sprawa była. No i później, jak to mówią, COVID. Jak przyszedł, to było jeszcze bardziej taka sytuacja w szpitalu niebezpieczna, trudna, ale to wszystko zaczęło się po prostu organizować. Oddzieliliśmy w ten czas łóżka dla COVID-u i inne wydziały, a przede wszystkim staraliśmy się tak gospodarować, jak to mówią dzisiaj, naszym oczkiem w głowie, tu na terenie powiatu sochaczewskiego. W ogóle możemy się szczycić, że najważniejsza, najbardziej znana jest ortopedia. Dzisiaj ludzie przyjeżdżają z Warszawy operować się, protezy, interprotezy, kolana. Mamy bardzo dużo pacjentów z okolic Warszawy i tu właśnie był problem jeszcze z blokiem operacyjnym. Blok operacyjny był niewydolny dla tylu pacjentów, bo mamy jeszcze chirurgię miękką, chirurgię twardą i ortopedię. I jeszcze przecież wprowadziliśmy cięcia carskie dla ciąży, kobiet w ciąży. I teraz w tej chwili blok już pracuje na zmiany. 6 milionów ostatnie, które zostało zainwestowane w wyposażenie bloku operacyjnego i remontu bloku operacyjnego, w pełni satysfakcjonuje i satysfakcję mają nasi doktorzy przy operacji.
Prócz tego jest jeszcze zainwestowanie w tomograf, KTG dla badania ciąży, wiele, wiele przyrządów medycznych. A przede wszystkim została sprowadzona tak zwana infrastruktura i informatyka. Cały szpital został zmodernizowany pod kątem zarządzania, zapisywania pacjentów. To wszystko zostało skomputeryzowane. To też pochłonęło około 4,5 miliona złotych. No i teraz jest, no może na dniach będziemy uruchamiać przebudowę całej infrastruktury miejsc parkingowych, postojowych, zajazdu autobusowego, w ogóle wszystkich dróg wewnętrznych, lokalnych, żeby znowu też służyło naszym mieszkańcom i pacjentom.
Panie Andrzeju, z tego co wiem, zdecydował się pan kandydować w tych wyborach po raz kolejny do Rady Powiatu?
Nie będę się sam siebie chwalił, no, ale jeżeli człowiek się sprawdził przez 9 lat, jeszcze mam siłę, na emeryturę jeszcze nie idę, to może się sprawdzę jeszcze i w tej kadencji.
Ale dlaczego o to pytam? Dlatego, że no, rzeczywiście bardzo dużo zostało zrobione, prawda, tych różnych rzeczy, które wymagały tej renowacji czy jakiejś tam innowacji. A co by pan jeszcze powiedział o przyszłości? Co jeszcze wymaga pracy?
Trudno jest tak powiedzieć z marszu, no ale wiadomo, że dzisiaj każda dzielnica potrzebuje inwestycji chodnikowych, ulicznych, basen. Nasz basen już, proszę Państwa, dzisiaj ma, jak dobrze liczę, około 20 lat. Tak, basen będzie miał około 20 lat. Należy go zmodernizować, unowocześnić. Halę sportową już mamy piękną, boisko mamy piękne. No trzeba po prostu, jakbym powiedział, dbać o młodzież. Młodzież, jeżeli będzie miała co robić, to będzie nasza młodzież bardzo grzeczna, wysportowana i będziemy z młodzieży zadowoleni. A to jest przyszłość naszego miasta.
No właśnie, bo wspomniał pan o basenie, wspomniał pan o stadionie, ale to są w zasadzie obiekty miejskie. Czyli to wymagałoby współpracy z miastem. Jak to do tej pory się układało i jak pan liczy w przyszłości?
Proszę Państwa, ja przypomnę tylko, że sama ulica Staszica trwała dwie kadencje. Jak nie chodnik przeszkadzał, to krawężnik przeszkadzał. My żeśmy weszli do 9 lat temu, zarówno w mieście stworzyliśmy koalicję, jak i w powiecie i tą drogę zrobiliśmy w pierwszym roku urzędowania. I wiecie Państwo, że projekt był, jeżeli projekt należało przedstawić, ktoś tam zaraz zaczął mówić, że projekt, nie projekt, nie ma biurokracji. Robimy w pełni, żeby mieszkańcy byli zadowoleni i jak najszybciej, żeby tą drogę dokończyć. I najważniejszy był skutek działania, a nie narzekania. I teraz tu też, tak jak wspomniałem wcześniej o Zalewie Boryszewskim. No jest pomysł, Może znajdą się środki. To może coś pożyczymy w tej chwili od kogoś, może dostaniemy. No przecież Państwo widzicie, że 700 miliardów euro oklejony jest Sochaczew. Partia któraś tu mówi, że tyle pieniędzy będzie w obiegu. No to może i do nas coś dotrze. No.
Miejmy nadzieję, <laughs> miejmy nadzieję, czyli przede wszystkim,
Tylko żeby nie było to tak, żeby trzeba zaraz wracać. Bo z jednej strony ci opozycjoniści mówią, że zadłużają, nie, nie ma zadłużenia. Powiat sochaczewski jest czyściutki, nie ma ani deka długu, jest w pełni zagospodarowany. Każdy by chciał zarządzać takim powiatem. I tu czoła chylę przed panią Gontą, naszą starostą, przed całym zarządem. No i podziękuję od razu panu ministrowi Małeckiemu, bo tak jak ja wcześniej mówiłem, że jeszcze Sochaczew nigdy nie miał takiego ambasadora, jaki był pan Małecki. Pamiętam kiedyś, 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 jak jeszcze razem z panem byliśmy radnymi w mieście, przyjechał pan Kalisz na otwarcie basenu naszego. To był wielki boom posła, który przyjechał otworzyć tylko basen, ale samych pozyskiwanych środków trochę wojewódzkich.
no tak, stare czasy, miejmy nadzieję, że przyszłość będzie o wiele, wiele lepsza. Panie Andrzeju, no cóż, życzę spełnienia tych planów, życzę sukcesów. Dziękuję, że znalazł Pan czas na przybycie do naszego studia.
Ja też dziękuję. Myślę, że mieszkańcy troszkę się dowiedzieli, a w przyszłości przedstawimy całe w ogóle nasze inwestycje. Zresztą mieszkańcy powinni to widzieć. Panie redaktorze, mieszkańcy powinni czuć to, co się dzieje ostatnio w Sochaczewie, bo to jest widoczne gołym okiem, że miasto się zmieniło, powiat się zmienił. Narzekają mieszkańcy, że jeszcze tu dziura, tu niedociągnięcie, ale to się zrobi w przyszłości.
Wierzę w to także. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za...
Do widzenia Państwu. Do zobaczenia.
Państwu...
Czy mogę zrobić taką kampanię trochę wyborczą?
Zależy jaką.
Proszę Państwa, najważniejsze, żebyście poszli do wyborów. 7 kwietnia to ja czekam, że będą szły tłumy i głosowali w urnach, żeby wybrać prawdziwych, potrzebnych przedstawicieli do naszego miasta. Niech tym miastem rządzą wasi przedstawiciele, a nie ludzie niechciani. Bo jeżeli pójdziecie w 10%, to później będziecie 90% niezadowolonych. A jeżeli pójdziecie w 100%, to będzie albo 100% niezadowolonych, że źle wybraliśmy, a będzie 100% zadowolonych, że dobrze wybraliśmy. Idźcie i głosujcie.
To w taką kampanię ja także się włączam. Niech Państwo idą na wybory i głosują wedle swego sumienia i przekonania. Dziękuję bardzo za obecność na kolejnym spotkaniu naszym przedwyborczym. Zapraszam na kolejne, a jednocześnie zapraszam też na naszą stronę internetową socho.info.pl. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.